Kochani nowożeńcy Loluś i Marta.
Życzę wam
na nowej drodze życia
z całego serca
dużo, dużo szczęścia.
Wszystkiego, co może być najlepsze i jeszcze raz najlepsze, i jeszcze raz najlepsze.
No oczywiście, że, żeby to małżeństwo bardzo długo wytrzymało.
Jestem postacią w serialu, mam na imię Anka, ale prywatnie jestem Hanką Kochańską. Więc kto jak nie Hanka Kochańska może wiedzieć najwięcej o miłości? Ja Wam życzę oceanu miłości, bo uważam, że miłość jest najważniejsza.
Żebyście byli szczęśliwi przez całe życie, pełni radości.
Żebyście się wspierali.
Samych radosnych chwil.
Żeby uważali, że czasami trzeba przytrzymać, wyjść, przejść się po parku, wrócić, usiąść, pomyśleć i dojść do porozumienia. To jest bardzo ważne, żeby się wzajemnie rozumieli.
Ale pierw przemyśleć.
Ale tak, myśleć i jeszcze raz myśleć. Myślenie jest bardzo ważne, prawda?
Prawda.
A, tak, ja długo, długo.
Życzę Wam, żebyście byli dla siebie takimi osobami, które, które uczynią wszystko, żeby wybudować drabinę do nieba, żeby spełnić marzenia i z, z, zabrać tą gwiazdkę z nieba. Tego Wam życzę, żebyście takimi osobami byli dla siebie.
I patrząc na moje perypetie, to żebyście się świetnie dogadywali z teściami.
Kochajcie się i bądźcie szczęśliwi.
Oczywiście Loluś, żeby niedługo pojawiła się pociecha.
Mam nadzieję, grupki pięknych wnucząt.
Marta, wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia i życzę Ci tego, abyś miała tak samo piękną duszę, jak masz dotąd. Wszystkiego najlepszego.
Życzę młodej parze, żeby im się udało bardziej niż mnie, żeby umieli dbać o swoje dzieci bardziej niż ja, żeby mieli lepsze życie. Wszystkiego najlepszego.
Ten prezent jest w takich kolorach miłości. Nie mogę Wam zdradzić, co tam jest, ale jak rozpakujecie, to koniecznie dajcie mi znać, czy trafiłam w Wasz gust. Uściski. Całuję.
Kocham Was.